Cześć wszystkim, z tej strony Radek Chodkowski, humanista na giełdzie. Zaczynamy spółki ciekawe technicznie na lipiec. Czas leci, wydawać by się mogło, że dopiero co nagrywaliśmy poprzednie. Tym razem mamy już kolejny miesiąc, kolejne spółki ciekawe technicznie. No i kolejną sytuację rynkową, która mm, wygląda w sposób niejednoznaczny. To znaczy na indeksie W I G dwadzieścia cały czas poruszamy się w tym zakresie, tutaj między dwa tysiące pięćset a dwa tysiące trzysta, ostatnio nawet między dwa tysiące trzysta siedemdziesiąt pięć powiedzmy, a dwa tysiące pięćset, więc naprawdę sto dwadzieścia pięć punktów różnicy szerokości tego zasięgu aż od, aż od końcówki marca, więc tutaj ta zmienność rynkowa jest stosunkowo nieduża. To sprawia, że z jednej strony ciężko jest zarabiać graczom na kontraktach terminowych, którzy jednak lubią mieć tą zmienność. Z drugiej strony ten brak trendu, czy to wzrostowego, czy spadkowego, raczej wzrostowego bardziej przeszkadza tutaj graczom na akcjach. No ale jest jak jest, musimy się jakoś do tego przyzwyczaić, jakoś sobie z tym radzić. W każdym razie na razie dla indeksu scenariusz moim zdaniem neutralny, ponieważ brak jest jakichkolwiek tutaj przesłanek, żeby coś miało iść w górę. Widzimy, że jednak ewentualnie można by było jedną linię narysować w jakiś tam sposób, w ten sposób spróbować ją narysować. Ona jest trochę naciągana, więc możemy ją sobie odpuścić. Z drugiej strony mamy poziom dwa tysiące czterysta, który gdyby się utrzymał po tym wsparciu, można by było mówić faktycznie, że, że to jest ten poziom wsparcia, pod który ewentualnie można by było szukać odbicia, korekty tego siedemdziesięciopięciopunktowego ruchu z kilku ostatnich sesji. Więc mieliśmy dużą korektę, można by było szukać ruchu w górę. Z drugiej strony właśnie ten ruch spadkowy, jego siła oraz mm, takie nerwowe wyczekiwanie na rynku, że być może jednak te spadki będą, e, ponieważ U S A radzi sobie coraz lepiej i mm, wszyscy zadają sobie też pytanie, kiedy ta korekta nastąpi, więc e, taki moment zawieszenia, w tym momencie moje nastawienie rynkowe jest neutralne. E, potwierdza to również e, indeks W I G, który co prawda w świetle tych kresek, które tutaj mamy, w szczególności tej linii, mm, linii trendu wzrostowego, widzimy, że on po raz kolejny w ciągu ostatnich paru miesięcy przy, przymierza się do testowania tej linii. Zobaczymy, czy się uda. E, ale z drugiej strony no to też jest taka sytuacja neutralna. Widzimy, że ten poziom, na którym znajdujemy się dzisiaj, czyli dwa tysiące pięćdziesiąt jeden, powiedzmy osiemset, on był w ciągu ostatnich miesięcy naprawdę wielo, wielokrotnie testowany, co też potwierdza, że praktycznie w dwa tysiące czternastym roku mamy cały czas do czynienia z ruchem bocznym. No i brak jest wskazówek do tego, w którą stronę może to podążyć. Więc nawet jeśli ta linia zostanie przełamana, to wcale nie znaczy, że ona zostanie przełamana w jakiś dynamiczny sposób. Ewentualnie właśnie będzie taki ruch boczny w dalszym ciągu, mm, kontynuujący tą taką no, nerwową bądź też neutralną sytuację na rynku. Mm, spółki, które wybrałem, e, okazuje się, że znajdują się mniej więcej w trendach wzrostowych. To są te spółki, które jeszcze pozostają w trendach wzrostowych, ewentualnie jakieś inne sytuacje, o których też opowiem. W każdym razie taki ogólny obraz rynku jest dużo mniej korzystny niż w ostatnich miesiącach. Dużo mniej korzystny może niż w ostatnich miesiącach dwa tysiące trzynastego roku, ponieważ dwa tysiące czternasty rok to już są te konsolidacje, o których mówiłem na górze i wtedy faktycznie no, tych spółek w trendach wzrostowych było zdecydowanie mniej. Pierwsza spółka Betacom w trendzie wzrostowym, on jest dosyć dynamiczny. Widzimy, że w połowie dwa tysiące trzynastego roku spółka kosztowała cztery pięćdziesiąt, dzisiaj już powyżej czternastu, więc naprawdę spory ruch w górę, ale wydawać by się mogło, że ten trend cały czas jest niezagrożony i być może nowe wierzchołki, które są całkiem niedaleko, znowu będą tworzone. Kolejna spółka C C C to jest jedna z tych spółek, które właśnie przełamały swój trend wzrostowy, przeszły do formacji bocznej, do takiej konsolidacji. Ja już parę razy mówiłem o tym, że to może być formacja, która kończy trend wzrostowy i wyjście nastąpi dołem. I tutaj jest też takie ryzyko, więc ewentualne wsparcia, myślę, że to było, to byłoby to zagranie, pod które moglibyśmy spróbować kupić tę akcję, czyli między sto dziesięć a sto osiem te dwie linie i szukamy po prostu wsparcia. Tak, jeśli się po raz kolejny odbije, być może będzie do zarobienia dziesięć, kilkanaście procent, ale jest też to ryzyko za każdym razem zwiększające się, że wyjdziemy dołem. Tak? Widzimy ten wierzchołek, widzimy tutaj te wierzchołki już są niżej, ten wierzchołek jeszcze niżej, więc szanse na to, że rynek pójdzie w górę, no nie są tak wysokie, ale tak jak mówię, być może krótkoterminowo przy wsparciu coś udałoby się zarobić. Kolejna spółka to jest Kolian. Spółka, jak widzicie, też w trendzie wzrostowym. Ostatnio taka jedna świeca, nie wiem co ona oznaczała, w każdym razie dosyć duży spadek, prawdopodobnie parę stop lossów tutaj poleciało, ale rusza w górę i zakładając, że ten długoterminowy trend się utrzyma, też kolejne poziomy powinny być coraz wyżej. Spółka Enelmed, również bardzo ładna historia trendowa. Co prawda tutaj mieliśmy jedno odbicie w dół z szybką korektą, tutaj mieliśmy odbicie w górę z szybką korektą. Aktualnie właśnie też gdzieś w tej trajektorii trendu wydawać by się mogło, że ona też ma szansę zostać utrzymana, mimo tego, że Też od paru miesięcy, powiedzmy od stycznia, od końca stycznia jesteśmy w tym ruchu bocznym. Ten, tutaj na początku miał taki większy zakres, aktualnie ta, ta amplituda ruchów maleje, więc być może już nadszedł, nadszedł czas na to, żeby rynek ruszył w górę. Myślę, że do wsparcia też mamy niedaleko, około siedemdziesięciu groszy, więc z dziesięć procent powiedzmy, taki całkiem jeszcze rozsądny stop loss. Spółka Forte. Tutaj są jakieś moje starsze notowania, starsze, starsze notatki, ponieważ uważałem, że między tymi dwiema liniami nastąpi faza dystrybucji i właśnie spółka przetnie tą linię na poziomie trzydziestu dziewięciu w dół. Coś takiego nie nastąpiło, więc nastąpiło coś przeciwnego, tak? Okazuje się, że spółka wyszła górą, aktualnie schodzi do tego przebitego poziomu, właśnie się na nim znajduje, więc to jest chyba najlepsza taka trendowa wskazówka do kupna akcji, to znaczy przełamanie oporu, powrót do przełamanego oporu, w tym momencie oczekujemy ruchu w górę. Oczywiście stop loss trzeba mieć na miejscu, tutaj widzę, że z płynnością może być nie najbardziej, nie najlepiej, zaraz zobaczymy, jakie tu są mniej więcej obroty. No, kilka tysięcy sztuk akcji na sesję, więc raczej spółka dla mniejszych inwestorów, ale być może też do zagrania. Kolejne akcje, Graal, również trend wzrostowy. Tutaj od razu nasuwa się jakaś linia trendu. Można powiedzieć, że taka circa, oczywiście nie rysujemy tego z dokładnością do milimetra, w każdym razie widzimy, że jest też pewien ruch boczny trwający od początku lutego, ale ten ruch boczny dociera właśnie do linii, która być może coś będzie decydowała. Więc albo odbicie od tej linii, albo oczywiście kontynuacja takiego zygzaczka, który już mamy tutaj od trzech czterech miesięcy. To jest, to jest to ryzyko, które musimy ponieść, więc być może po prostu ta zbliżająca się linia będzie dla inwestorów istotna i to jest w połączeniu z tym trendem wzrostowym właśnie scenariusz, który mniej więcej bym obstawiał. Ewentualne wsparcie, myślę, że po tym wierzchołku poziom szesnaście pięćdziesiąt jako linia obrony. Bank handlowy, kolejna spółka w trendzie, trend wzrostowy coraz wyżej, to chyba nie jest historyczne maksimum, owszem jest. No jeszcze troszkę mamy do historycznego maksimum z dwa tysiące siódmego roku, ale już jesteśmy całkiem blisko. Więc miejmy nadzieję, że te maksima niedługo zostaną ustanowione. W każdym razie coraz wyżej, coraz wyżej, coraz wyżej. Aktualnie korekta, być może korekta zatrzyma się tutaj na poziomie stu szesnastu złotych. Widać, wydawać by się mogło, że ona się zatrzymuje. No i zobaczymy, zobaczymy dalej. Aktualnie właśnie ten ruch wzrostowy, trend wzrostowy oraz to wsparcie, jeśli ono się utrzyma, może być dalej fajnie. Kolejny bank, I N G.
Kolejna historia trendu wzrostowego. Widzimy, że trend zatrzymał się mniej więcej tak jak cały WIG, czyli czy tak jak wiele spółek, które dzisiaj pokazywaliśmy, czyli generalnie jakiś tam pik jeszcze na początku lutego, następnie ruch boczny, ale widzimy, że te wierzchołki są coraz wyższe, ten wierzchołek jest wyższy, ten wierzchołek jest wyższy, więc być może po prostu z tej konsolidacji spółka wyjdzie górą. Kęty. Również trend wzrostowy, czyli nasze warunki podstawowe są spełnione oraz no również niehistoryczne maksima, bo w dwa tysiące siódmym roku było wyżej, ale jest blisko. Znajdujemy się bardzo blisko tych maksimów z naszych ostatnich paru lat, od dwa tysiące siódmego roku i być może faktycznie będzie coś więcej, tak? Tutaj ta tendencja cały czas jest utrzymana, już nie jest najtaniej, nie jest to tutaj, ale mamy w tym momencie potwierdzenie, że spółka chce iść w górę. Pozostaje rozstrzygnięcie, czy poziom powiedzmy dwieście dwadzieścia dziewięć złotych utrzyma się, czy nie. Być może czeka nas jeszcze jedna korekta i dopiero wtedy wyjście w górę. Tego oczywiście nigdy nie wiemy, ale spółka wygląda naprawdę zdrowo i to może być też podstawa do jej kupna. Kruk. Taka spółka troszeczkę mieszana, ponieważ z jednej strony mamy trend wzrostowy, z drugiej strony mamy bardzo źle wyglądające trzy ostatnie świece. One są dosyć silnie spadkowe, prawdopodobnie wolumen, no wolumen nie, jakoś tam szczególnie tego nie potwierdza, ale zagranie, które można by było rozważyć, takie zagranie dla ryzykantów, to jest poziom osiemdziesiąt dziewięć złotych po tym wierzchołku, po tym wierzchołku. No i aktualnie gdzieś mniej więcej, jeśli tą linię troszeczkę opuścimy, można powiedzieć, że to jest poziom osiemdziesiąt osiem czterdzieści i wtedy jeszcze złapiemy ten jeden wierzchołek. W każdym razie być może jest tutaj jakieś wsparcie, które rynek uzna, że warto by było honorować. Też można narysować ten scenariusz, czyli ruch boczny, wybicie z ruchu bocznego, powrót i w tym momencie czekamy na ruch kolejny impulsowy w kierunku trendu. Jeśli on by przebijał ten wierzchołek dziewięćdziesiąt siedem z groszami, mamy naprawdę ładny dziesięcioprocentowy potencjał wzrostowy już do samego wierzchołka. Oczywiście co dalej zobaczymy. Spółka Lentex, przedłużymy sobie kolejne linie i to jest dokładnie to, co byśmy zagrywali, czyli ciągle w kanale, aktualnie blisko jego dolnego ograniczenia. Miejmy nadzieję, że ta linia posłuży jako wsparcie. Jeśli tak, kolejne rejony osiemdziesiąt parę złotych, więc, znaczy, przepraszam, osiem złotych z groszami, nie, nie osiemdziesiąt, to byłoby zbyt piękne, ale ta tendencja taka lekko wzrostowa jak najbardziej jest ok.
I kolejna spółka, to jest Vindexus. Trend wzrostowy, widzimy kanał jak najbardziej honorowany do tej pory przez rynek. Aktualnie znajdujemy się blisko jego dolnego ograniczenia, ale to ograniczenie nie wy-, znaczy ten ruch, który tutaj mamy do czynienia, nie wynika z ruchu spadkowego, tylko jest to ruch boczny, po prostu szybki impuls w górę, pokonany cały zasięg kanału, cała szerokość kanału praktycznie w kilka tygodni, dwa trzy tygodnie i następnie ruch boczny, który zbliża się do, do tej linii trendu wzrostowego. Widzimy poziom techniczny mniej więcej pięć siedemdziesiąt, tutaj ustanowiony, tutaj obroniony, tutaj obroniony. Wydawać by się mogło również, że ostatnie sesje pokazują obronę tego kanału, przynajmniej tego poziomu. Kanał no jeszcze ma parę dni czasu, kiedy może być testowany. Widzimy, że poprzednim razem też to się tak odbyło, czyli formacja konsolidacji dotarła do dolnego ograniczenia kanału i parę chwil decydujących mamy skok z cztery pięćdziesiąt na poziom sześć sześćdziesiąt, więc duża skala wzrostu w krótkim czasie. Być może ten scenariusz teraz się powtórzy, zasięg byłby mniej więcej na, na osiem złotych, coś koło tego, tam siedem osiemdziesiąt. Więc duży potencjał, ale oczywiście ryzyko też jest, też istnieje. Tak więc to są te spółki. Tych spółek jest tutaj dwanaście. Myślę, że nie mało, myślę, że lepiej niż udało się znaleźć spółki w poprzednim miesiącu, kiedy pokazywałem spółki <laughs> spadkowe. No, pytań jest wiele. Pytań jest wiele przede wszystkim o te indeksy, o to, w którą stronę ogólnie podąży rynek, tak? Czy ta linia się obroni, czy przełamanie tej linii faktycznie będzie coś oznaczało, czy po prostu przestaniemy tą linię rysować i, i zobaczymy, co dalej, bo, bo tak też może być. Jeśli chodzi o indeks, indeks WIG dwadzieścia, no cały czas w ruchu bocznym, cały czas w ruchu bocznym, rysując kanał między dwa pięćset a dwa trzysta, jesteśmy na dwa czterysta dokładnie w środku, więc można powiedzieć, że dokładnie niczego to nie oznacza, po prostu albo w górę, albo w dół. Więc niepewność na rynku akcji jest, no ale, ale myślę, że parę spółek też jest, jeśli nie krótkoterminowo, to na pewno te długoterminowe trendy jeszcze mają szansę trochę potrwać. Miejmy nadzieję, że tak się stanie. No i chyba na tym trzeba zakończyć dzisiejsze nagranie, tak więc ja Wam bardzo dziękuję i do usłyszenia następnym razem.